Dał nam więc prawo, ale gdzie nie ma prawa, nie ma kary. I gdzie nie ma kary, nie ma potępienia. I gdzie nie ma potępienia, miłosierdzie świętego Boga Izraela rości do nich prawo z racji Jego zadośćuczynienia, albowiem zostaną oni wyzwoleni Jego mocą. Generalnie, bo tutaj, jeżeli chodzi o ten fragment Księgi Mormona z drugiej Księgi Nefiego, no jakieś tam rozważania, prawda, takie teologiczne można wysnuć, bardzo istotne, ważne, pytania o ogólnej, odpowiedzi na pytania o ogólnej naturze, typu a co z tymi, którzy Boga nie poznali, a jaki jest ich los i tak dalej. Ale teraz tak, <laughs> no, ja jestem zwolennikiem religijności praktycznej, tak? To jaki jest tego wniosek dla nas? Wniosek z tego dla nas jest bardzo prosty. Nie osądzajmy tych, którzy są inni, którzy są odmienni. To jest bardzo prosty wniosek, który płynie z tego fragmentu Księgi Mormona. Oni są pod Bożą opieką w jakiś sposób. W jednym z moich wideo mówiłem o tym, że Księga Mormona bardzo wyraźnie mówi o obecności Chrystusa w jakiejś formie, w jakiś sposób w każdej religii świata. W jakiś sposób Chrystus jest tam obecny. W jakiś sposób Chrystus jest obecny w przyrodzie, którą stworzył, tak? Więc tutaj z tego fragmentu chociażby dla nas, w Świętych Dniach Ostatnich, płynie bardzo taka mocna nauka. Nie osądzajcie ludzi, nie oceniajcie ich poglądu, nie oceniajcie ich stosunku do Chrystusa, a już na pewno nie Chrystusa do nich samych. I choćbyście mieli tutaj ze sobą Torę, Nowy Testament, proroków, Księgę Mormona, inne święte pisma, tak? Nie jest waszym zadaniem, nie jest w ogóle waszą kompetencją, tak? Ocenianie tego, jaki jest stosunek Boga do danego człowieka i do ludzi. Wy się raczej przejmujcie o to, jaki jest jego stosunek do was. I tutaj nie bądźcie zbyt pewni siebie. Pewność siebie bowiem aniołów strąciła w mroki potępienia. Cześć, na razie, trzymajcie się.